Zobaczcie, kogo trzymam, to jest mój przyjaciel Matruner, mam go na jednej ręce i potrafię nim rzucić. Zobaczcie, jak daleko, uwaga, uwaga, rzucam! Leci! Pff, ale słabo, daleko nim to nie rzuciłem, ale zaraz spróbuję mieć więcej siły. O, teraz są Patty, zobaczcie, to jest Patrycja! <laughs> Teraz trzymam dziewczynę, o, tutaj jest. Patty, co ty tak <laughs> ułożona jest? Trzymam ją właśnie za plecy i możemy nawet nią rzucić, moją dziewczyną. Możemy też rzucać przyjaciółmi, nubami i tak dalej. Będzie ciekawe, więc oglądajcie do samego końca. Zbieram teraz gwiazdki, żeby podadować swoją siłę. Mam aktualnie 400 siły. Jeszcze więcej zbieramy, zbieramy, zbieramy i teraz postanowimy rzucić. Zobaczymy, jak daleko poleci. Uwaga, uwaga, rzucam Patty, leć Patty! I uwaga, czekaj, czekaj, leci! Wow, a już dalej! Jak poleciała! <laughs> Jak ona wylądowała, ale będzie super, teraz rzucę jak najdalej się potrafi. Aż tam do samego końca, zobaczcie, co tam, jak ktoś daleko rzucił, co się stało, ten to chłop rzucił. Niektórzy tutaj rzucają bardzo daleko, spróbuję ich pobić wszystkich, jak najdalej rzucić przyjacielem. Tutaj zbieramy te gwiazdki, które dają mi siłę, już mam aktualnie zaraz 700, a wy widzowie możecie zostawić łapeczkę w górę, kliknijcie łapeczkę, każda jedna łapeczka w górę to jest jedna siła więcej, żebym mógł rzucić Patrycją, klikajcie, którą będę miał więcej, łapeczki, łapeczki teraz, jeszcze więcej, będę miał 1000 siły, klikajcie teraz, uwaga, rzucam, leci, woohoo! Ej, jak daleko! Ej, to jest 212 kołków. Uuu, to już było serio daleko. Ej, teraz trzymam kogo? To jest Sebek, to jest mój brat, zobaczcie, to Sebek. Trzymam teraz Sebka, różnych moich przyjaciół. Dobra, weźmy teraz, pozbierajmy, miejmy więcej siły. Też mamy sklep, żeby wejść do sklepu i sobie coś kupić za robuxy, więc możemy to sobie później zrobić, zwierzęta mieć i tak dalej. Pierwsze zbieramy gwiazdki, zaraz zobaczymy, o co tu chodzi, jeszcze bardziej otworzymy też jajka, więc oglądajcie do samego końca, subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem, pamiętajcie, subskrypcja daje mi siłę razy dwa, więc zostawcie subika tam na dole czerwonego, a ja rzucam Sebkiem, uwaga, Sebek leci! Wow, jak daleko! Ej, na 237 kołków! Ej, to było serio daleko. Dobra, już robię się naprawdę coraz silniejszy. Będę rzucał jeszcze dalej. Otrzymam znowu kolegę Matrunera i nim zaraz rzucimy, co na początku. No, a tutaj zbieramy, zbieramy. A widzowie też pamiętajcie, żeby wejść na mój sklep. Słuchajcie, na moim sklepie są nowości. Koszulki, bluzy, opaski na rękę, kubki, poduszki, naklejki. Na smileslow.pl, pierwsza linia w opisie, to jest mój sklep. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem, jak coś zamówicie z mojego sklepu. Dobra, ja tutaj zbieram dalej kolejne gwiazdki. I co jeszcze tutaj mamy? Mamy jakieś jajka. Mogę kupić jakieś jajko, jest jakieś słabe jajko. Ile to kosztuje? Klikamy E. Dobra, o, otwieram, otwieram, uwaga, otwieram jakieś jajko, nawet nie wiem jakie. <laughs> Klikamy i co to tam będzie, co tam będzie, co tam będzie? Kota, jest tam kota, wow! <laughs> Zdobyłem kota, ale fajnego. Jak go ubrać? Czekaj, jak mogę teraz tego kota, zwierzęta? Okej, tutaj mam. On będzie mi dawał więcej siły i będę miał mocniejszy wyrzut. Dobra, okej, kozak. Mamy peta, zobaczcie, to jest mój kot. O, chodzi za mną właśnie teraz po prawej stronie. Otwórzmy kolejne jajko. Czy mnie będzie stać? Uwaga, otwieram. Tak, mogę otworzyć. Uuu, otwieramy teraz lepsze jajko, które jest niebieskie, błyszczy. Uwaga, uwaga, co tam będzie, co tam będzie, co tam będzie?
Rzadki Phoenix! Wow! Ej, mamy rzadkiego, ale kozak, co ja trafiłem! Ej, dobra, to jest kozak, patrzcie, 1500 siły! Lol, ale kozak, teraz mamy szybciej. Teraz zbieramy jeszcze gwiazdki. No teraz jak rzucę matrunerem, to będziecie w szoku. Czekaj, uwaga, uwaga, rzucam za 3, 2, 1, uwaga, leci! Uuu, jak daleko! 750 kołków! Ej, to był naprawdę daleki rzut. A to jest dopiero początek. O, trzymam sepka teraz znowu. Zbieramy gwiazdki, żeby więcej mieć siły. I też otworzymy sobie zaraz jajko, więc robi się ciekawie. Co jeszcze możemy mieć w sklepie? Czekaj, zobaczmy sklep. I wyposażenie zwierzaka, Mega Rocket. Wow, ale to kosztuje 700 robuxów. Mogę mieć VIPa, potrójne wykluwanie jajek. Co? Potrójne. Więcej expa, 140 robuxów, szybkość. Co jeszcze mamy? 150 miejsc na zwierzaki, auto odrodzenie. Ten exp byłby dobry. Ej, co to jest? Power! Wypijmy miksturki! Wypieramy miksturki, dawaj, dobra, pijemy miksturki za 50 robuxów, uwaga, wypijamy. I czekaj, ja jeszcze nie kupiłem. <laughs> Czekaj, dobra, mamy. Okej, mam miksturkę, mogę ją wypić? Czekaj, jak ją wypić? Halo? Ona mi się sama wypiła? Ej, co tu się stało? Zablokowano! Jest przerwa, patrzcie, jest przerwa, zablokowano rzuty. Teraz zbieramy te wszystkie gwiazdki. Mamy przerwę, musimy szybko zbierać, ale czekaj, co, jak wypić tą miksturkę, którą kupiłem? A kupimy energii, uwaga, kupujemy też energii za 50 robuxów. One chyba mi się wypijają od razu, albo nie? Ciekawe, zaraz zobaczymy. Uwaga, kupiłem, kupiłem. I czy to mi wypiło? Czekaj, zwierzęta? W zwierzętach nie mam, wyposaż najlepsze, wytwórz. Tutaj nie mam, odrodzenie, tu jest odrodzenie, friends. O, mogę was zaprosić, widzowie. Kto by chciał tutaj być zaproszony, napiszcie w komentarzu. Teraz trzymam królową pszczół, zobaczcie, to jest moja koleżanka. Ej, teraz mam koleżankę. Dobra, i rzucamy koleżanką. Uwaga, rzucam, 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 leci! Uhu! Ale poleciała, tylko źle stanąłem. Okej, tu było mniej, dlatego że źle stanąłem. Bo muszę stanąć bliżej. Okej, o teraz znowu mam Patty, zobaczcie, znowu mam Patty. Teraz zbieramy te chwilę gwiazdek, żeby nabierać siły więcej, wiecie? Muszę mieć więcej siły. Okej, teraz będę miał 3000, jeszcze te fioletowe gwiazdki są najlepsze. Okej, zbieramy tutaj, szybko chodzę, mam energię. Ej, te chyba mi się od razu wypiły. Czekaj, i może weźmy... Ile tu jest energii? 750. A, za energię mogę to otwierać. Okej, zaraz otworzymy to jajko, lepsze jajko. I weźmy sobie, kupmy w sklepie lepsze szczęście, czekajcie. Kupię lepsze szczęście i kupmy sobie tutaj, kupimy lepsze szczęście, żeby mieć do otwierania jajek. Kupuję za 39 robuxów, będzie mieć większe szczęście, i to będzie kozak. I zrobimy zaraz opening jajek, ale będzie ekstra. Dobra, i weźmy, zbierajmy jeszcze sobie te tutaj gwiazdki, zaraz rzucimy też Patty, zbieramy, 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 zbieramy. I uwaga, rzucamy. 3, 2, 1, leć!
Puu, leci jak daleko! Woohoo! Na 550, okej. Daleko Patrycja poleciała, <laughs> leżę tutaj sobie elegancko. Zbieramy więcej teraz energii, więcej energii musimy mieć. Dobra, i teraz czy możemy sobie otworzyć? To kosztuje 750 energii, a ile aktualnie? Aktualnie mam 830. Dobra, ej, mogę kupić sobie energię nawet. Uuu, mogę sobie kupić energii za 25 Dobra, kupuję energię. Uwaga, kupuję energię. Ile robuxów wydaję? Ja, tyle robuxów. Dobra, to dla was, widzowie, żebyście oglądali. Dobra, wydałem elegancko. Mam, ile energii dostałem, widzieliście to? Iu. Dobra, rzucamy teraz, uwaga. Ziu, rzucam teraz jakąś dziewczyną. Hej, Katusiemka. Jak daleko? Prawie na 800. Dobra, super. Okej, dobra, to mamy dużo energii. Teraz otwieramy jajka. Ile to jajko kosztuje? To jajko kosztuje ile? 4000 energii, to 12 tysięcy. Okej, dobra, to kupujemy jajko teraz to. Uwaga, uwaga, otwieram jajko. Otwórzmy, otwórzmy, co tu będzie? I rzadkie, ant, mrówka. Ha, mrówkę dostałem, dobra. Otwieramy teraz kolejne. Uwaga, uwaga, otwieram teraz to, co tutaj będzie. To jest lepsze jajko, jeszcze lepsze. I co tu będzie, co tu będzie, co tu będzie? Rzadkie seal. Uuu, co to jest seal? Dobra, weźmy sobie, sprawdźmy. Mamy zwierzęta, weźmy teraz, załóżmy. Mam level pierwszy, wyposaż i level ten wyposaż. Dobra, mam czekaj, mogę ile mieć petów? Mogę mieć tylko 3? Tylko 3! Okej, no to tego wyłączę i tego wyposażę. Dobra, mogę mieć tylko 3 pety, ale mogę mieć więcej za ile? 500 robuxów? Ile to kosztuje? Ej, a mogę jeszcze mieć jakoś ich ulepszyć? Make golden. Co to jest make golden? Dobra, kliknąłem, coś mam lepsze pety, patrzcie, lepsze pety mam, teraz mam 10 tysięcy siły, dobra, teraz rzucę, zbieramy, uwaga, 10 tysięcy będę miał, jo, ale teraz rzucę, teraz sepkiem będę rzucał, no to rzucę nim bardzo, dobra, mam 10 tysięcy siły, widzowie, okej, uwaga, rzucamy, to wyłączę i teraz rzucamy, 3, 2, 1, leć! Wow, jak daleko! Uhuhu, ale daleko, zobaczcie na to! Na prawie 3000 kołków! Ale zdobyłem rekord normalnie! Yeah, ale bardzo daleko rzuciłem, super. Teraz mam kolegę. Ej, co to jest, Rainbow Friends? Ej, patrzcie, mam Rainbow Friends niebieskiego. Ej, tu jest kolega. <laughs> Widzicie, on jest jak Blue ubrany. On ma koronę i jest niebieski jak Blue z Rainbow Friends. Dobra, rzucamy nim. Tylko zbierajmy sobie troszeczkę więcej siły. Tutaj musimy nazbierać jeszcze więcej, jeszcze więcej. Tutaj weźmy, nazbierajmy fioletowe, więcej gwiazdek, więcej, więcej. Tutaj kolejne, dobra, jeszcze zapakujmy następne. Jo, ile tych gwiazdek. Już 12 tysięcy siły mamy. Otwieramy kolejne jajko. Ale ile to kosztuje? 12 tysięcy. Otwieramy to? Dobra, kij otwieramy, uwaga. Otwieram jajko jakieś bardzo drogie. 12 tysięcy kosztowało. Uwaga, uwaga, co będzie, to będzie? Rzadkie, butterfly. Uuu, to już coś będzie lepszego. Okej, continue. Otwieramy jeszcze raz, widzowie, czy... Albo, weźmy, otwórzmy sobie to. Otwieramy, otwieramy to jajko, zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
Epic! Epicne! Epic! Shark! Rekin! Epic, dobra, 7,5%, ej, to było serio epicne, <laughs> epickie, sorry, bo chciałem, <laughs> źle powiedziałem. Dobra, i mamy teraz, otwieramy zwierzęta i weźmy, załóżmy, shark już jest dobry, wyposaż, a czekaj, bo muszę te ściągnąć. Okej, to ściągamy te pety, dobra, i zakładamy nowe. Mamy tutaj butterfly, rare, wyposaż, następnie shark rekin, wyposaż i ten wyposaż. Dobra, już mam naprawdę mocne pety i teraz rzucimy, uwaga, rzucam teraz, 3, 2, 1, leć! O, jak wysoko! <laughs> Ej, to było serio dobre, patrzcie, jak daleko rzuciłem. Yeah, na 7000 prawie kołków, tak, 7000 mam na czerwone, lol, ale mocno, nowy rekord, widzowie. Nowy rekord wpadł, yeah, super, elegancko. Ja dajemy tutaj jeszcze, zbierajmy sobie więcej siły, żeby mieć i rzucimy zaraz dalej. Ej, te pety mi pomagają, gdy mam lepsze zwierzęta pety, to one mi wtedy dają więcej rzutu, siły, energii. Dobra, dajemy to jeszcze sobie pozbierajmy szybciutko, tutaj zbieramy. Okej, pozbierałem sobie. A co tutaj jeszcze mamy? Exclusive leg. Ile to kosztuje? To ile to kosztuje? Click a pet auto delete. 400 robuxów. Yeah. Ej, to jest drogie, 400 robuxów to kosztuje. A tu mamy jakąś ruletkę, co to jest? Ruletkę, możemy ile zakręcić? Za ile? Spin. Ej, mogę zakręcić teraz? Uwaga, kręcę. I halo? Czemu to się nie kręci? To kosztuje robuxy. Dobra, kij wydaję. <laughs> Wydajemy kolejne robuxy, ej. Dobra, to dla was. Uwaga, wydaję, klikam OK i kręcimy ruletką. 3, 2, 1, kręć! Halo? Czemu to się nie kręci? Ej, czemu to się nie kręci? Halo? <laughs> Ej, czemu nie mogę tego zakręcić? No czemu to się nie kręci? Wydałem robuxy. Ej, no ej, jak to zakręcić? Halo? No weź zakręć, czemu to... No nie, wydałem robuxy, to się... A, chyba ja tego nie umiem uruchomić. Jak uruchomić to? To free spin za 11 godzin, a ja chcę zakręcić, ile to... I co tutaj muszę kliknąć, żeby to zakręcić? Wydałem robuxy przed chwilą. Czekaj, klikam coś, wszystko klikam i nie mogę. E-spin, czekaj, tutaj piszę E. Open it tu, chyba że tu trzeba jakoś wejść wyżej. Halo, czemu to się nie kręci koło? Wydałem robuxy. <laughs> Ej, czemu to się nie kręci? Halo! Bo ja Robux, czekaj, jak tu klikam E, klikam spację, Enter, nic się nie dzieje. Widzicie? To koło się nie kręci, jest zatrzymałe. Ciekawe czemu. Jak kliknę spin, to się nic... O, jest! Kręci się, kręci się! <laughs> Kręci się, uwaga, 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 uwaga. Dostałem 5000 gwiazdek. No zawsze coś. <laughs> Mogę jeszcze raz zakręcić? O, jeszcze raz kręcę! Jeszcze raz! <laughs> Ej, mogę 5 razy zakręcić, dobra. 5000 energii dostałem, dobra, super, zawsze coś.
Okej, kręcimy jeszcze raz. Dobra, uwaga, uwaga, kręcę, kręcę, co dostanę, co dostanę. I co będę miał, co będę miał, co będę miał, co będę miał, co będę miał? 5000 energii, sabo. Dobra, jeszcze 3 razy mogę zakręcić, widzowie, to zaraz zakręcimy, zaraz. Okej, dobra, to teraz zbieramy sobie siłę, żeby zrobić więcej siły, więcej. A teraz jest przerwa, widzowie, zobaczcie. Teraz mamy przerwę, jeszcze 15 sekund jest przerwy, zaraz będziemy rzucać. Teraz zbieramy, zbieramy, zaraz otworzymy sobie też jajko. Tutaj, ziuziu. Ej, a to jajko ile kosztuje slime? 35 tysięcy, dobra, bym musiał sobie kupić. 35 tysięcy, to jest drogie. Chyba, żebym wydał robuxy. Dobra, to może później. Okej, zbieramy, zbieramy tutaj, zbieramy, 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 szybko, szybko zbieramy. Ej, tu mamy jakąś skrzynkę w ogóle, odbierz teraz. Co to za skrzynka? A, bo muszę być tutaj. Co mamy? Jakiś premium? Co jest premium? Lol, ile tu jest rzeczy do kupienia? Mamy nawet rakietę! Za 10 tysięcy mamy rakietę. Za 10 tysięcy, za 10 tysięcy energii mogę to kupić? Ej, tu jest jakaś rakieta. Kupujemy to, widzowie, czy nie? Ja nie wiem. 480... Dobra, kupuję. Kupiłem! Nawet nie wiem, co to zrobi. Ej, kupiłem rakietę, widzowie. <gasps> Wow, może to coś nam da. Dobra, mam rakietę. Dobra, o, jest dodana rakieta. Kupiłem rakietę, nie wiem po co. <laughs> Dobra, kupiłem rakietę, widzowie, może to coś da. Okej, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. I uwaga, rzucam. 3, 2, 1, leci! Włączam rakietę! Leci, leci, rakieta, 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 patrzcie! Wow, jak daleko! Ej, dobra, to było kozak, 7600, prawie 8 koła. Ej, daleko, ta rakieta mi pomaga boostować. Dobra, rozumiem, czaję bazę. Okej, mamy rakietę. Dobra, weźmy tutaj sobie, zakręcimy też kołem. Kręcimy kołem, uwaga, kręcimy, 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 spinujemy. Dobra, uwaga, co tu wypadnie, co tu wypadnie, co tu wypadnie i... Jeden energy boost. No, dobra, spoko, może być. Okej, jeden energy boost, dobra, lecimy dalej. Kręcimy, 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 kręcimy. Co tutaj wypadnie, co tu wypadnie, co tu wypadnie, coś dobrego, coś dobrego i... Ekstra spin! Ha! Ekstra spin mam, dobra. Okej, jeszcze raz kręcimy, kręcimy, kręcimy. Co tutaj będzie? Żeby coś dobrego, żeby coś dobrego. I 5000 gwiazdek. No, te gwiazdki nie wiem po co, ale dobra. Okej, mamy. <laughs> Lecimy dalej, lecimy. Ostatni spin to jest ostatni, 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 ostatni. Prawie ekskluzyw miałem zwierzę, prawie najgorzej, no blisko było. O, bym miał zwierzę najlepsze, ale już niestety nie mam. Dobra, okej, co mogę teraz zrobić? Zaraz sobie zakręcimy, tutaj musimy więcej energii też mieć. Dobra, tutaj nawalamy, nawalamy, nawalamy. Dobra, i teraz rzucamy, czekaj, 3, 2, 1, rzucam! Lecimy, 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 patrzcie jak daleko! Wow! Ale daleko, widzicie to? I jak daleko rzuciłem! Na ile? Prawie 10 tysięcy rolków, kołków. Dobra, super. I dostałem za to te właśnie, tą energię, za którą możemy sobie otworzyć pety zaraz. Okej, pozbieramy sobie więcej tych siły, dobra, zbieramy. I otworzymy zaraz największe jajko. Widzowie, otworzę zaraz to jajko. To jajko otworzę. Czekaj, Nie pokazuje się. Oto jajko po prawej. Dobra, i weźmy teraz, pozbierajmy więcej siły, więcej gwiazdek, więcej gwiazdek. Dobra, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Te, żeby tutaj nazbierać, okej, fioletowe, dobra. I teraz rzucimy, uwaga, uwaga. Rzucam 3, 2, 1, leci! Wow! Leci, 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 jak daleko, patrzcie! Wow, zaraz na 10 tysięcy będzie! 9, 9, 9, 9, 9, zaraz 10, zaraz 10! Prawie na 10. Ja, 5500, nowy rekord miałem, widzowie, nowy rekord teraz to był. Teraz zbieramy jeszcze więcej tych gwiazdek, żeby mieć siły więcej. Teraz a, bo gwiazdki to siła, zapomniałem XD. Okej, a mogę mieć dwa razy lepszą? 4, o nie, to kosztuje 500 robuxów, no to drogie jest. No, dawaj, zbieramy, zbieramy tutaj, szybciutko, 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 teraz będę rzucał matrunerem. Dobra, jeszcze więcej musimy pozbierać tutaj, ale to kozak będzie miał dużo siły, 30 tysięcy zaraz będę miał. Okej, tu zbieramy, tu zbieramy, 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 zbieramy i już zaraz będę miał 30 tysięcy i dobra, zaraz, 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 zaraz. I mam 30 tysięcy, uwaga, rzucam! Ziu, leci, leci, patrzcie jak daleko! Wohohoho! Ale na 10 tysięcy! Będzie, jest, mamy rekord! Rekord, widzowie, rekord, nowy rekord, wohoho! I otwieramy jajko, uwaga, otwieramy jajko lepsze. 3, 2, 1 i teraz najlepsze jajko otwieram, najlepsze. 3, 2, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, subika, pamiętajcie. I teraz leci! Co tu będzie? Epickie, epic slime! Ej, kozak to jest! Epickie, czyli 15% szans. Uuu. Dobra, no to teraz weźmy sobie, załóżmy epickie. Uuu, lala. Dobra, weźmy sobie, wyłączmy go i teraz epickie. Ale on poleci, teraz będę miał największy rzut, widzowie. Największy rzut, będę miał najdalej. Dobra, zaraz, ostatni raz rzucam, widzowie. I teraz będzie daleko, to poleci. I teraz kto poleci tutaj? Ej, jakiegoś Jim Fonti. Ej, jakiegoś youtubera mam, patrzcie. Trzymam jakiegoś youtubera. Ha! Nie wiem dlaczego, nie wiem kogo w ogóle. Dobra, weźmy sobie, dajmy tutaj, rzucimy jakiegoś farmera youtubera. Dajemy tutaj, 50 tysięcy gwiazdek będę miał, uwaga, 50 tysięcy gwiazdek mam i rzucam. 3, 2, 1, leć! Uhuhu! Leci, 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 patrzcie jak daleko, patrzcie jak daleko. Wow, jest! Nowy rekord będzie! Ile będę miał? 18 tysięcy! Ja, ale poleciało. Otwieramy sobie jajko, zobaczmy jajko. Otwieramy jajko, co tu będzie z jajka? Ostatnie jajko. I co tu mi wleci? Słabe, pospolite, to jest zielone, czyli słabe. Ale fajnie było, daleko rzucałem, widzowie, było super. Napiszcie w komentarzu, czy wam się podobało, czy chcecie ze mną zagrać, kto by chciał ze mną zagrać. Piszcie komentarze, subskrybujcie, wbijajcie na mój sklep na smileslow.pl, tam są moje koszulki, bluzy, moje logo, dobra jest jakość i też mam gadżety, naklejki, poduszki, wiele rzeczy i kubki nawet, opaski na rękę. Pierwsza linia w opisie, widzimy się jutro, odcinki są codziennie i do jutra rzucam ostatni raz, luhu! Ej, ten leci, ten leci, ten poleciał. Haha, daleko.